Dzień dobry, proszę Państwa. Znajduję się w Ośrodku Kultury Tkacz. To właśnie w sobotę najbliższą, dziewiątego lutego, odbędzie się setne spotkanie z mojego cyklu Herosi Rock and Roll'a. Właśnie na to spotkanie przybędzie wiele, wiele wspaniałych z tak zwanego świecznika polskiego show biznesu postaci. Między innymi będzie Marek Gaszyński, który będzie promował swoją książkę, wydał ją w grudniu ubiegłego roku, Mój cały rock'n'roll. Będzie Alicja Klenczon-Korona, żona zmarłego przedwcześnie lidera grupy Czerwone Gitary Krzysztofa Klenczona. Będzie Iwona Thierry, przedstawiciel polskich nagrań. Będzie wiceprezes Fundacji Sopockie Korzenie Wiesław Śliwiński, jak również będzie prezes Stowarzyszenia Christopher imieniem Krzysztofa Klenczona Wiesław Wilczkowiak. Połączone to spotkanie będzie siedemdziesiątą piątą rocznicą urodzin Marka Karewicza. Dlatego będą to dwie części. Pierwszą poświęcimy właśnie urodzinom pana Marka Karewicza, którego konotacje, jak Państwo wiecie, wywodzą się z naszego miasta, a drugą część, jak zwykle, zakończę swoim zmontowanym specjalnym filmem, koncertem z wielu, z wielu y, y, klipów, które przedstawiałem na przestrzeni y, y, tych prawie że ośmiu lat cyklu Herosi Rock and Roll'a. Tak się stało, że osiemdziesiąt sześć spotkań dokonałem w Galerii Arkady. Pożar w Arkadach jak gdyby zmienił lokal. Siedem spotkań zrobiłem w, w społeczności chrześcijańskiej Tomy przy ulicy Jerozolimskiej, sześć w barze Alibi na placu Kościuszki i ostatnie setne właśnie w Ośrodku Kultury Tkacz. Bardzo gorąco zapraszam. Godzina siedemnasta, sobota, dziewiątego lutego dwa tysiące trzynastego rok. Ośrodek Tkacz. Do zobaczenia w Tkaczu.